By korzystając z C T L D budować systemy takie jak S A jedenaście, systemy artyleryjskie czy wozy amunicyjne, trzeba skorzystać z systemu skrzyń. System skrzyń dostępny jest ze standardowego menu C T L D pod opcją Manage Crates. Aby uzyskać skrzynie, które są konieczne do budowy takich systemów, wybieramy opcję Get Crates. W moim przypadku będą to same. Crate S A jedenaście, każda po dziewięćset kilogramów. W tym momencie zrespiły się cztery skrzynie, które mogę załadować na dwa sposoby. Albo wchodząc w zawis nad nimi, wtedy zostaną one automatycznie załadowane do śmigłowca, albo otwierając menu C T L D, Manage Crates, Load Crates. Komunikat Crate for S A jedenaście loaded dwa razy, ponieważ Mi osiem jest ładowna na dwie skrzynie. Teraz startujemy. Warto odnotować, że śmigłowiec jest cięższy. I lecimy we wcześniej upatrzoną pozycję.